Witam na pierwszej części konferencji prasowej po meczu Legia Warszawa Anwil Włocławek. Z nami trener Przemysław Frasunkiewicz oraz zawodnik Krzysztof Sulima. Trenerze, poprosimy o pomeczową opinię.
Przede wszystkim tutaj na ciężkim terenie w Warszawie, nie wiem, chyba jeden zespół wygrał do tej pory, ale my mamy misję i musimy zawsze podchodzić do takich meczów, jakbyśmy grali je w domu. I tak było przez, można powiedzieć, 3 kwarty z kawałkiem. Potem troszeczkę wdało się zmęczenie i na pewno ten mecz ostatnio w Gliwicach dużo nas kosztował energii, emocji. Dzisiaj chłopcy, nie możemy tutaj kalkulować, ponieważ Legia słynie z tego, że może, nie wiem, trafić 15, 16, 17 trójek, więc poszliśmy all out. Na całego, że tak się wyrażę. I niestety w końcówce byli bardziej dokładni, mieli troszeczkę więcej sił od nas i też powiem szczerze, że tak od technicznej sprawy nie zdążyliśmy niestety zrobić jednej rzeczy w obronie, bo nie da się zrobić wszystkiego i troszeczkę też ten rodzaj jakiejś tam rotacji sprawił nam trochę problemów, ale tak jak mówię, najważniejsze jest to, że nie ma tutaj zawodnika na ten moment, który by nie chciał, który by się nie starał. Walczymy bardziej z kalendarzem niż z przeciwnikami, ale to nie oznacza, że Legia zagrała przeciętny mecz, zagrali bardzo dobry mecz, trafiali bardzo trudne rzuty po koźle i niestety nie udało się wygrać. Dziękuję bardzo.
Panie Krzysztofie, pańska opinia o meczu.
Przede wszystkim gratulacje dla Legii za zwycięstwo. Tak jak trener powiedział, Legia trafiła trudne rzuty. Staraliśmy się po prostu przełamać tą Legię. Niestety nie udało się, my nie trafiliśmy, ale nie ma co już patrzeć, mecz już był i teraz już tylko myślimy o następnym meczu. Dziękuję.
Przechodzimy do pytań. Marek Szubski, WLC.pl. Pierwsze pytanie. Czy trener nie uważa, że Anwil mimo swojej teoretycznej przewagi podkoszowej oddał za dużo rzutów z dystansu?
Powiem tak, przez większość meczu atakowaliśmy strefę podkoszową. Raz było lepiej, raz było gorzej. Potem mecz przeszedł w tak zwany small ball i oczywiście, że na jakimkolwiek mismatchu powinniśmy atakować, ale tego dnia nie byliśmy jakoś specjalnie skuteczni spod kosza. Założenia meczowe to jedno, a potem co się dzieje w meczu to drugie. Też nie można za każdym razem sterować zawodnikami, bo nie są oni też robotami i muszą też z boiska czuć to, co dla nas jest lepsze. Wykreowaliśmy sobie otwarte rzuty. Nawet bym powiedział, że w pewnych momentach bardziej otwarte niż Legia. Skuteczność niestety zawiodła.
Drugie pytanie również od pana Marka Szubskiego. Legia wygrała również zbiórkę. Z czego to wynika?
Z różnych rzeczy. To nie jest tak, że powiem tak, jeżeli chodzi o rzuty za 3 punkty, to są dalekie rzuty i dalekie rzuty często generują dalekie zbiórki i mieliśmy w tym meczu problem z dalekimi zbiórkami. To nie jest też tak, że za zbiórki odpowiedzialni są tylko gracze wysocy, bo walczą pod tablicami. Za zbiórki odpowiedzialny jest każdy gracz będący na boisku i no, mieliśmy na pewno problem. Uczulałem graczy na to, ale czasami takie rzeczy się zdarzają. Piłka się odbije w jednym albo w drugim kierunku i po prostu musimy ten element poprawić w następnym meczu.
Ostatnie pytanie, Olga Przybyłowicz, Polska Agencja Prasowa. Czy trener chce dokonywać jeszcze zmian personalnych? Jeśli tak, to na jakiej pozycji? Jeśli nie, to co wymaga największych zmian w grze jego zespołu?
To znaczy na pewno nie chcemy dokonywać zmian, ponieważ mamy po pierwsze 7 obcokrajowców i mamy teraz 10 zawodników do grania i to jest taki zespół, który można by prowadzić od początku sezonu, bo jeśli kalendarz byłby, no, mówię jakby COVID-u nie było, tak, bo to wszystko jest przez tą pandemię, to jest zespół 10, powiedzmy nawet 11 czasami osobowy i takim zespołem należy grać i w tym momencie nie należy spodziewać się zmian, tylko trzeba po prostu pracować. Mamy bardzo mało czasu między meczami, no bo gramy już pojutrze. Trzeba zrobić jakieś małe poprawki i grać dalej, bo to jest taki okres, gdzie na pracę jest mało czasu, musimy to dorabiać na meczu, a jeżeli miałbym wymieniać, co trzeba było poprawić w grze zespołu, no to byśmy musieli tutaj posiedzieć dłużej, no bo tak jak powiedziałem, chłopcy i tak bardzo dużo złapali przez te parę dni i właściwie założenia meczowe wykonujemy w 80%, ale nie da się wszystkiego wrzucić zawodnikom w ciągu tygodnia, bo się wszystko pomiesza i myślę, że ten plan dzisiaj na mecz był całkiem niezły. Legia też dobrze egzekwowała swoje założenia. Myślę, że na tak ciężkim terenie po prostu trzeba trafić ciężkie rzuty. Nam się dzisiaj to nie udało.
Witamy na drugiej części konferencji prasowej po meczu Legia Warszawa Anwil Włocławek. Z nami trener Legii Wojciech Kamiński oraz zawodnik Jamel Morris. Trenerze, poprosimy o pomeczową opinię.
Przede wszystkim dziękuję swoim zawodnikom, zawodnikom Legii Warszawa za walkę. Nie weszliśmy w ten mecz dobrze, przegrywaliśmy. Anwil nas troszkę zdominował w pierwszej kwarcie, natomiast gdzieś od połowy drugiej kwarty był widać ten taki ekstra effort dużo tą ambicję, walkę i wróciliśmy do gry i w drugiej połowie, kiedy ten mecz stał się troszkę mniej widowiskowy, szczególnie w czwartej kwarcie, wytrzymaliśmy tą wojnę nerwów i wygraliśmy. Duże słowa uznania dla Anwilu Włocławek. Byli gotowi, tak jak powiedziałem, świetnie zaczęli na dużej intensywności, natomiast gdzieś tych sił zabrakło, może troszkę egzekucji w czwartej kwarcie i my z tego skorzystaliśmy. Dziękuję bardzo.
Jamel, your opinion about this game?
I believe, Coach talked about what hurt us last game, and it was extra effort and fighting for the loose balls, the 50-50 balls that we didn't get last game. And I think today we did a really good job of just playing really hard, doing everything that we could to try and win this game. I think Dado was big in the whole game. He made shots, and it really helped, space the floor, and then it makes the game easier when people make shots. So I think we defended well for the most part and just made shots, and that's what helped us, win the game.
Pytanie do trenera Kamińskiego od pani Olgi Przybyłowicz z Polskiej Agencji Prasowej. Czy w końcówce Legia miała grać właśnie na Dariusza Wykę, czy to taka ułańska fantazja poniosła zespół?
Myślę, że troszkę ułańska fantazja. Chyba znaczy nie, chyba na pewno trzy razy krzyczałem przy jednym i przy drugim rzucie. Nie, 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 bo tak. <laughs> Mam w pamięci parę rzutów, takich rzutów, które nie wpadły i gdzie wydawało mi się, że powinniśmy zagrać cierpliwie, więc oczywiście powinien powiedzieć tak, to była taka taktyka, natomiast nie, to nie była. Tutaj Darek całe słowa uznania za to, że wytrzymał. Natomiast dzisiaj Darek trafił też z połowy boiska, dużą pulę wygrał, bo sześciokrotną kumulację, więc chyba czuł się na tyle pewny, że ten rzut wiedział, że wpadnie.